Siema.
Siema widzowie. Dzisiaj Dominik mnie zaprosił jako gościa i mamy pomysł, mamy konkurs dla was na komentarz, który nam się najbardziej spodoba. Ta osoba będzie musiała podać swój nick w komentarzu i my wybierzemy komentarz. Osoba, która poda nam nick, poda nam, który moment filmu najbardziej się spodobał oraz na kogo liczyli. Będzie ta osoba mogła zagrać z Dominikiem i jeżeli ta osoba i Dominik chcieliby, to ja bym mógł z wami pograć też.
Więc zaczynamy. Dobra, jesteśmy już w gierce. Co kupujemy?
No. Będziemy musieli...
Moi bospek mi!
Będziemy... Kupiłeś sobie słonkę?
Co?
Kupiłeś słonkę czy nie?
Co to może? Ale uważaj na nas. Nie, to anty mają tą. Lecisz, lecisz do góry. Olson do góry, Olson do góry.
Ja nie idę tu.
Jakśmy to brali?
No pamiętam.
Oni bomby tu nie podłożą. Ale oni nic nie pójdą.
Ale uważaj, nie.
To się
Oni są... O, idzie, jest tam jeden.
Powiem ci, kiedy strzelać.
Widzę. Czekaj, ja go...
Na górze!
Chcę Zeusa. Czekaj, Dominik, nie zabijaj go. Ha, Zeusa!
<laughs>
Nie no.
S z wami.
A, widzowie, jeszcze jak pod tym filmem zostawicie 100 łapek w górę, to będziemy 2 razy w tygodniu nagrywać odcinki.
Da.
I może będą ze mną, to jeszcze zobaczy się.
Właśnie. Dobra, widzowie. A wiedzą gdzie.
Więc pamiętajcie, lajkujcie.
Widzę jednego. Maciuś dostał ode mnie damage.
Okej, flesza rzucę.
Maciuś tu atakuje Maciuś.
Auć, no.
Tak będziemy do nich mówić.
Oj, dostałem ze skauta, ma skauta.
Nie, już nie ma skauta.
Ładnie.
Maciuś, ty nic nie plujesz.
Oj.
Maciusia ci. Ze skauta z Maciusia.
Dobra, jedno im daliśmy, jedno im daliśmy. Dobra, ja mam 8000, więc ja kupuję to, to, ja też kupuję to.
Nie wiadomo. 3-1 jest. Brawo.
Nie, ja nie kupuję AWP, bo to jest nieopłacalne. Ja już kupiłem wszystko.
Gielek, Gielek.
Ja mam spoko.
Tego bombsite. Nie tu. Ty kupiłeś auta?
Oni przyszli, tak. On gdzieś widziałem ich, że przyszli z dymem.
Jeden leży.
Ładnie. Gdzie jest drugi?
A...
Tam?
Dostałem! Mam loa. Ma loa.
Tam jest.
Tam jest, tam jest. Serio. Widzisz go?
Idę, czekaj.
Ała. <laughs> Nice.
Ładnie, łatwo. A wezmę sobie jeszcze.
Oho, po 30 sekund.
Albo nie. Chociaż. A dobra, wezmę autołacha.
Ładny jak. Naklejki. Nie no, widzowie.
No, ja nic nie kupuję, mam w ogóle Zeusa chłopie. Kto miał z was jakiś chłop miał Zeusa?
Ja kupię tylko Nejda i
Co ty masz tak mało tych, ty kupiłeś wcześniej
skauta tylko.
Wcześniej grę miałam 8000, a tak mało masz.
Ja tylko na skauta. Daję na skauta. A ja umieram. Flesza dostałem.
To ja rzuciłem.
Fajnie rzucił. Maciuś tu wlazł. Mak dziesiątkę sobie kupił.
Tu będzie. Tam wyszedł wejdzie. Tak, tu. Brawo. On rzuca, on rzuca. Plantuje, plantuje. Maciuś plantuje. Wiedziałem. Tu jest Maciuś.
O, widzę.
Na górze.
Dostał. Wow, tutaj jest!
No góra!
To niezła góra!
Ale jeden był Maciuś na górze.
Jest! Chłopie na 20 HP, jaki to był fart. O, miał dual berety. 20 HP.
Teraz PMA mi się.
No. Ja teraz, nie wiem, ja teraz kupuję smoka.
Bizona. Bizona.
Ja nie, ej, Dominik, rzuć mi bombę.
O ja dlatego ci dawaj mi tą broń.
Ja oddałem, dzięki.
Ale sobie kupię.
Nie, nie kupiłem, sam tego chłopa.
Są tam na górze.
Ale dwójka czy... O kurde, dostałem. O nie! Jest jeszcze tam.
Nie prój się.
Tam flesza.
Oła, 6 HP mam.
Tam jest. Dostał!
Mam loa. Wiesz mnie? Plecy pilnuj. Plecy! Nie plecy. Plecy! Plecy! Góra!
Jezu. Aha, dobra, zdałem mu 8-2.
Nie no, kupujemy inne broń.
Ej, jeszcze ile to jest rund? Ile to się gra? Chyba 16, nie? 16. Jeszcze dwie, czyli byśmy, czyli oni już nie wygrają.
Tryharduję.
Oni mogą najwyżej z nami zremisować i tyle.
Ale chodź na tą tak. Ja mam akacze, ja AK mam. Dobry sak.
A ja mam bigla.
Ja mam im. To ostatnia runda.
No.
A WP mogą mieć. 14 HP mam.
O kurde. Ale dostał 40 ode mnie. 14 HP.
To tu przyjdą, bo co? To Stachu, ale teraz jest Maciuś.
Teraz na czas.
Maciuś jest chyba lepszy.
No może.
Jest!
<laughs>
Jakie to było wyczucie! Dobra, GG!
Jest Maciuś.
Łatwo z wami. No, piękne. To teraz, widzowie, będziemy grać grupę Delta.
Więc... To dobra. A, zaproś mnie.
Dobra. Cięcie.
Ale...
Widzowie, będzie teraz mała zmiana planów, bo myślę, że możemy jeszcze raz zagrać sobie skrzydłowy i po jednej grze skrzydłowym na tym się odcinek skończy. No, będziemy... Teraz będzie na pistolety i wydaje nam się, że to nie są jacyś mega ciężcy zawodnicy po rozgrzewce, ale pozory mogą mylić. U mnie? O kurde, dostał 25, ale ja zginąłem. Za tobą! Jest!
Chciałem tutaj wejść, tak jak z tobą to robiłem i strzelać.
Widzowie, brawa dla Dominika w komentarzach.
Ja pompę kupuję. <laughs>
Ja kupuję taka.
Nie no, ale pompę trzeba kupić, wiesz. Nie wiesz, jak to fajnie. Od razu wchodzę z pompą. A mogę iść. Oni tu wejdą pierwszy.
No, lecisz pierwszy.
Do góry.
Dostał, o, nie zabiłeś go. O, on jest! Jak dostał steka, chłopie!
Nice.
O, miał PMA, miał MP9.
Jaki miał? A skina miał? Miał skina czy nie?
Czekaj, nawet nie patrzyłem, zaraz zobaczę.
Nie. Miał jakiego.
Nie, sama rdza. <clears throat> To sama taktyka, bo oni cały czas wychodzą. Czekaj, ja mam plan, ty idź drzwiami, a ja pójdę tędy, bo oni tędy coś wchodzą.
Byli. Idzie. Chodzisz, zamknij drzwi. Wejdziesz i zamkniesz drzwi. A? Dobry.
Czekaj. Chłopie, jestem tam, gdzie ich nie ma.
Góra, góra.
No. Tam są.
Gdzie są?
U mnie z pleców! Leży jeden. Tutaj był. Mam 12 HP.
Jeszcze. Plecy. Pompa.
Oj!
Ale dobra, wiemy już, jak będą grać. Na razie musimy im widzowie dać, żeby się później, żeby nie wychodzili, a to też ile też takie montowanie zajmuje, <laughs> jak ktoś wychodzi z gry.
No.
<laughs>
Dobra, gotowy, ale... Wchodzimy teraz jak?
Na szybko, na szybko. Ja wchodzę teraz tędy.
Ja czekam. On tam gnejda rzuci zaraz. Okno drugie.
Widzę ich!
Która widzę. Gnejda rzuci.
Dawaj bombę. Dawaj bombę. No nie zdążyłem rzucić. Dobra, uciekaj.
Oh my God! Wow!
Jest!
Nice.
Dobra, nie no.
Mózgi.
Łatwo z nimi.
Widzisz?
No, dobra, to ja też chyba teraz kupuję olbrzyma, kupuję to, to.
Jak się pocić, to się pocić.
Ej, ale to dobra taktyka, wiesz co? Będziemy rzucać granat dymny, będziemy plantować, bo oni zawsze idą na górę.
Ale ja tam fajną miejscówkę znalazłem. Chciałeś ją. Tak? Landing, chodź.
Czekaj.
Strzelają. Strzeliłeś?
Czekaj, no mam bombę.
Cholera, ja nie widzę.
O kurde, dostałem no scope'a za WP.
No tu wleźli tymi drzwiami. AWP, skąd mają już AWP?
Nie wiem, chyba całą kasę wydali. Nie no, tak nie może być. Dominik, my musimy przybrać chyba inną taktykę. Ja kupuję MP7, granat dymny. Ja chyba już wiem, jakby to zrobić.
Taktyczny akacz. No co za...
Nie. Ej, mam chyba inną taktykę, Dominik, wiesz jaką?
Tak.
Kupujemy skauta. Wiesz, o co mi chodzi?
Tam wchodź.
No właśnie.
Ale pa, nie wchodź tak daleko.
No.
A Nejda, Nejda najpierw.
Nie mam. Na mnie jest!
Chodź tu gdzie zawsze.
Leży. Dostałem i wejściem.
Co jest? Ja już masy gra.
Kurde, nie wiem. Nie wiem, gdzie oni tam się kitrają. Kurczę, ja podstawiam tą bombę, ale oni tak jakoś robią. Nie, no my musimy chyba kupić pompy.
A.
Albo Zeusa. Widzowie, nie hejtujcie. Oni są jednak dobrzy, bo oni przybierają jakieś dziwne taktyki.
Do góry.
Czekaj. Nic nie może.
Nice.
Widzisz, kolego? Tak się gra kończy.
Dobra, ja biorę Zeusa do ręki.
Tak się kończy granie z M249. Ta broń kosztuje. Zeusek, chodźcie!
Czekaj, znoża go! Znożałem.
<laughs>
Coś chyba mu nie pykło.
No teraz.
Mhm.
Nie no, powinniśmy wygrać tą rundę.
No, a teraz będzie, no taki jest w miarę w miarę.
Ale jest teraz remisujemy. Ale jestem lepszy od ciebie.
Na pistole?
Teraz.
Tak, ale jak na digle, no to nie.
Ała, oślepili.
Tu jest.
Już go nie ma.
Leży.
Dół, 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 dół. Zabijesz go? Dół, dół. Nie no, ale ładnie.
No nie! Przepraszam. BMW mnie zabiła. Kurczę, myślałem, że na pistole wygrałem.
Raczej.
Nie no, ja biorę Zeusa.
To jest jakiś pistol.
No, mam mało speka. Ja na razie trochę gram echo.
Ale widzielka będzie najlepiej, patrz. Tam na dole są.
Czekaj, wiem jaką mam.
Wiem, gdzie on jest.
Nie ma go!
Gdzie mnie zabił?
Kup.
Grzyma gra. Chodź.
Ja też mam olbrzyma.
Tu, tu.
Łatwo.
Ice.
Ładniejszy skin. Ej, ale bo ja jednego Zeusa zabiłem.
No widziałem jak...
Bo widziałem jego cień, wiesz?
A widziałem jak się...
Ej, kupuj sobie tą rzecz do rozbrajania, wiesz? Przydaje się. Ja nic nie kupiłem w tej grze, bo mam pompę z tamtego chłopa. Jest!
No ja w wodzie się
No nie! Kurde, i chłop chciał mnie też Zeusa zabić, ale no dobrze. Na razie jest ciężko, widzowie, jest bardzo ciężko. No.
Nową mam.
Ja kupuję to, to, to. Mam plan. Ja już wiem, jak chłopy będą grali.
Nowa, ale bez...
Ej, poczekaj, Dominik, nie podchodź. Się.
Coś zrobił. Jest tu jeden! Tam gdzie był przed chwilą.
Czekaj. Zabiłeś, czy nie?
Nie, zabił mnie, ale maloła, maloła. Tam jest, tam jest. Jaki masz? USPK ma. Dobij go. Idzie do siebie. AWP 1. Tyły! Uj nie.
Przybyliśmy tu, by niszczyć twoje pole.
Tyś maja wolę, bo ci przypierdolę.
Łatwo! A WP? Brać? Biorę chyba.
<laughs>
A WP nigdy nie tanieje.
Patrz, teraz
Tam, tędy szli.
idziesz.
Jest na górze.
No dobrze.
Jeden weszedł tym samym wejściem co ja. Na dole idzie.
A, za WP.
Nice.
I co? I co? I co? Zatkało kakao? Zabiłem go z jego własnej broni.
O, dobrze.
<laughs> I po co było z niej do mnie strzelać?
No właśnie.
Jak teraz sam od niej zginąłeś? Widziałem tam ich. Jak wchodzili.
Aj, bo nie... Xiaomi ma.
Tam jest. Okienko.
Wow, jakieś lagi.
Plantuję.
Dobra.
Właśnie w tym miejscu. <laughs>
Oh my God!
Strzelał.
<laughs> Ty to Dominik widziałeś?
Tak widziałem.
Ja to wygrałem! Pamiętajcie, takie taktyki czasami są pomocne, ale czasami nie róbcie ich, bo są strasznie ryzykowne. Ja to też ryzykowałem. Zostało mi 40 HP, Dominik może to potwierdzić.
Po prostu nie. Ale choć tak jak przed chwilą byłem.
Czekaj. Bo jednego nie ma, drugiego też nie ma.
Robię.
Dobra, nie wiem, ale oni są takimi borowiczkami, że to nie idzie patrzeć.
Znaczy mówię, że są
<laughs> Nie no.
wielkie zakupy holi.
Łatwo.
O!
Na tym dzisiaj kończymy odcinek. Do zobaczenia w jakichś innych odcinkach.
Subskrybuj.